Witajcie kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Aktualnie znajdujemy się w Komikslandii. Dzięki Bogu tutaj jest znacznie chłodno, aniżeli na zewnątrz. A na zewnątrz mamy, nie wiem, z milion chyba stopni. Aktualnie powróciłem z Gamescomu razem z Komikslandią. Chwilę oddechu, nie zwlekamy, lecimy z MangaBzikiem. Dzisiaj w końcu mamy jednotomówkę. Jest, jak się cieszę, w końcu jednotomówka, więc historia od A do B. Dzisiaj sobie porozmawiamy o kolekcji Łajdaka. Wielu twórców, zarówno komiksowych, książkowych, jak i tak samo reżyserów filmowych, czy też scenarzystów, bardzo lubi bawić się w Boga, tworząc ciekawe zarysy psychologiczne. Niektórym się to udaje, innym też nie. Kolekcja Łajdaka jest to, można śmiało powiedzieć, pewnego rodzaju thriller psychologiczny. W kolekcji Łajdaka główny prym wiodą właśnie stany emocjonalne ludzi, ich zachowania, ich podświadome czarne ja, tak to bym określił. Ponieważ na pozór wszyscy jesteśmy mili w społeczeństwie, jesteśmy kochani, mamy wiele pozytywnych emocji w stosunku co do najbliższych i ukochanych dla nas osób. Jednakże tam gdzieś głęboko w naszym serduszku skrywamy nieraz mroczne tajemnice, a czasami nawet nieświadomi tego, jak bardzo źli potrafimy być, dokonujemy rzeczy, które powodują, że sami się sobie dziwimy. Kolekcja Łajdaka opowiada o pewnej redaktorce wydawnictwa, która zajmuje się pisarzami, czyli namawia potencjalnych pisarzy, którzy tworzą hity, aby ciągle wydawali książki w ramach ich wydawnictwa, opiekuje się nimi, czy też no, wspiera ich na swój sposób emocjonalnie. I nasza bohaterka jest niezwykle zafascynowana książką Wijąc się Shinri Tobayama. Tobayama to dosyć specyficzna i kontrowersyjna postać w świecie literatury japońskiej. O człowieku mało wiadomo, tak do końca nikt nie poznał go osobiście. No i wydał jedną książkę. Książkę, która była niesamowitym hitem. I to, co w tej książce było wyjątkowego i to, co perfekcyjnie stworzył Tobayama, to zarys psychologiczny dwóch postaci, kobiety i mężczyzny. W pewnym momencie nasza bohaterka, źle skręcając, pojawia się w księgarni, w której poznaje Tobayamę i o, jak najbardziej nawiązuje się nimi, między nimi więź. Ta więź jest dosyć specyficzna, bo Tobayama jest raczej osobą, która nie lubi być nękana przez nikogo. Z kolei Akisato chce, żeby on stworzył kolejną powieść. On oczywiście się nie zgadza, no i dochodzi między nimi do takiego dziwnego partnerstwa. Tobayama to jest specyficzna postać, niewiele mówi, ubiera się trochę retro, I tak naprawdę jest znudzony życiem, jest znudzony ludźmi. Ogólnie, jak stwierdził, nie chce pisać książki, on chce książkę przeżyć. On chce książkę zobaczyć w życiu realnym, czyli te relacje między ludźmi, których on się domaga, chce zobaczyć na własne oczy. Jest na początku lekko chaotycznie, ponieważ dostajemy do naszej ręki dużo postaci, dużo informacji, ale ten chaos można ogarnąć. Tobayama jest świetnym obserwatorem ludzkich emocji. Z góry wie, że osoba coś gdzieś tam ma na sumieniu i tylko czeka, aż prędzej czy później ten grzeszek, prawda, który gdzieś tam głęboko tkwi, prędzej czy później wyjdzie na zewnątrz, podpuszcza ludzi, chce zobaczyć w nich obłęd, wyznanie swoich grzechów oraz y, chce widzieć ten moment załamania. I ten właśnie element załamania jest czymś, co go na swój sposób raduje. Wiem, że to chore, no ale niestety tak to wygląda. To jest taki thriller psychologiczny. Pomimo takich drobnych, takich, takich, takich malutkich, malutkich potknięć, śmiało mogę powiedzieć, że kolekcja Łajdaka jest bardzo fajną jednotomówką. W ogóle kreska jest dobra, nad wyraz ciężka, yy, bardzo wyrazista, nieraz po, po, popadająca w obłęd, bym powiedział. To samo jest z czcionką, z czcionką, kiedy Tobayama próbuje jednak zrobić podsumowanie zachowania drugiej postaci. Ta czcionka jest czarna, praktycznie aż tryska w nasze oczy ten atrament. W tym jednym tomie mamy około dwieście pięćdziesiąt stron. Czyta się to mniej więcej w półtorej godziny, w godzinę, z przerwami, no powiedzmy dwie godziny. Jednak wciąga i na pewno myślę, że jako osoby spragnione dobrego thrillera, głównie thrillera psychologicznego, bez żadnych jumpscarów czy też przerażających potworów, a nie, przepraszam, są tutaj potwory. Potworami jesteśmy my, ludzie. Szczerze, no chyba każdy z was ma coś tam na sumieniu, prawda? Czy prędzej, czy później albo to wyszło, albo staracie się to ukryć, ale wierzcie mi, pod wpływem pewnych sytuacji, pewnych osób to może wyjść. Jakieś siedem na dziesięć, prawda? Jest to dobra historia, ciekawa, z fajnymi postaciami, jednakże nie ma czegoś takiego w niej, co mogłoby mi bardzo zaimponować, a zarazem ten tytuł nie ma takiego trzonu, który by pozwalał mu zostać prędzej czy później yy, białym krukiem, prawda? Więc yy, no to jest historia, którą się przeczyta, trochę zmrozi nam, prawda, skóreczkę, bardzo dobrze, bo jest gorąco, a dodatkowo pewna, pewnymi momentami was też zszokuje, zaskoczy, czy też podczas jej czytania parę razy powiecie wow, ale nic poza tym. Typowa historia, miejscami chaotyczna, jak już wspominałem, więc czytajcie uważnie, bo możecie się pogubić. Ja kończę. Będę teraz zmuszony wyjść z Komikslandii na te plus siedemdziesiąt osiem stopni. Mam nadzieję, że się nie rozpuszczę. Dzięki, że nie jestem wampirem. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was serdecznie. Udanych wakacji, raczej zakończenia wakacji. Piszcie, co sądzicie o tym tytule i no co, do zobaczenia w kolejnym MangaBzik. Cześć!